Dzieje się dużo od samego rana, już od godziny 8 pojawiają się pierwsze osoby, które chciały podzielić się z serca tym, co mają dla osób, które będą przybywać do nas z Ukrainy. Ludzie przynoszą wszystko, co jest potrzebne, co może być potrzebne tym osobom, które do nas przybędą, a więc są makarony, są kasze, są konserwy, są środki czystości, pasty do zębów, szczoteczki. Także wszystko to, co będzie pomocne w momencie, kiedy te osoby pojawią się w miejscach, w których będą mogły przebywać.
Pomagamy Ukrainie, tak, tak. No, taśmy zdecydowali, żona, córka zapakowały, ja przywiozłem dzisiaj. Żeby to przekazać, pomóc tym ludziom biednym. Mnie ojciec też wpajał, wojnę przeżył okropną w 39. Co się w paczce znalazło? Proszę pana, jak ten olej, mleko, tam jakieś no, produkty, no spożywcze, tam jest sporo dosyć tego wyjęła. I także może pan pójść sprawdzić. Ja wiem, może by przejechać samochód i jak billboardy, żeby były. I tego, no, pomagamy Ukrainie. No bo albo nagłaśniać, jechać samochodem, nagłaśniać.
Jesteśmy w Ośrodku Sportu i Rekreacji, w świetlicy Wspólna Sprawa. Oczywiście, jeżeli ktoś trafi do biura, też przyjmiemy, nie ma problemu. Browarna 63, łatwo trafić, bo nieopodal Urząd Miasta, więc nawet jeżeli ktoś się pobłądzi, to myślę, że pracownicy urzędu wskażą drogę, żeby do ośrodka trafić. Jesteśmy od 8, planujemy do 16, ale myślę, że będziemy tutaj dłużej. Myślę, że do 20 każdego dnia będziemy te dary dla osób potrzebujących zbierać.